Szanowni Państwo, nauczycielki i nauczyciele fizyki, mamy kilka pytań. Czy zdarza się, że piękno fizyki ginie pomiędzy nudnymi zadaniami, które trzeba umieć rozwiązać? Czy brak czasu i sprzętu skutecznie ogranicza możliwość wykonania ciekawych doświadczeń? Czy przeżywacie Państwo rozterki, jakimi treściami wypełnić zajęcia pozalekcyjne, jak skorelować je z zajęciami lekcyjnymi? Jeśli odpowiedzi brzmią twierdząco, mamy dla Państwa propozycję. Zapraszamy na drugą już edycję studiów podyplomowych poświęconych doskonaleniu działalności pozalekcyjnej. Pozalekcyjnej, bo przecież godziny karciane trzeba przepracować, tak czy inaczej, a można to zrobić, pomagając zarówno uczniom, jak i sobie. Pierwsza edycja studiów pokazała, że dzięki strategii obejmującej całoroczną pracę pozalekcyjną, dzięki umiejętnościom z zakresu psychologii, komunikacji, zarządzania i organizacji oraz dydaktyki, a także przygotowania merytorycznego, można stworzyć młodym ludziom wymarzone wręcz warunki wszechstronnego rozwoju. Razem można więcej i lepiej, ale także i łatwiej.
Muszę powiedzieć, że sam fakt, że tutaj jesteśmy, <laughs> świadczy o tym, że jesteśmy gotowi na kolejne wyzwania.
Powstał zespół wspaniałych nauczycieli i przyjaciół, którzy także i w tej edycji będą z nami współpracować. Teraz zapraszamy Państwa. Będziemy wspólnie przygotowywać dla uczniów m.in. spotkania z fascynującą fizyką, wyprawy naukowe, drugi już festiwal szkolnych kół fizycznych i wiele, wiele więcej. Dołączcie do nas. Jeśli wierzycie Państwo, że razem można więcej i dużo lepiej, zapraszamy. Przeczytajcie informacje o naszym projekcie. Studia są finansowane ze środków Unii Europejskiej w ramach Europejskiego Funduszu Społecznego. Czekamy na Was.